Naszym gościem jest selekcjoner reprezentacji Polski, pan Franciszek Smuda. Witam bardzo serdecznie, panie trenerze.
Witam. Jeżeli się wychodzi z orzełkiem na piersi, to od pierwszego gwizdka do końca trzeba dać siebie wszystko. Rzeczywiście mnie zrobiło to wielką satysfakcję i przyjemność, że ci zawodnicy są tak zaangażowani. Ja myślałem, że w reprezentacji jest to inaczej, bo tak widzieliśmy to na meczach międzypaństwowych. Żeby dać siebie wszystko, trzeba przyjechać na reprezentację optymalnie przygotowany. My w tej chwili cały pion szkoleniowy od stycznia będziemy o to dbali, żeby ci wszyscy zawodnicy, przede wszystkim zawodnicy, którzy grają w kraju, byli super przygotowani. Mam cierpliwość i wiem, co mam z zespołem i nad czym mam pracować. To jest najważniejsze.
Naszym gościem był selekcjoner reprezentacji Polski, pan Franciszek Smuda. Dziękuję pięknie, panie trenerze.